Spotykając się z zaburzoną, zagrożone jest twoje bezpieczeństwo. Witam. Ogólnie dawno temu najprawdopodobniej śmiałbym się z tego, że jakaś dziewczyna może ci coś złego zrobić. Jednak moje doświadczenia pokazały mi, że może być zupełnie inaczej i że kobiety są tak samo zdolne do popełnienia bardzo złych czynów, tak samo jak mężczyźni. Jednym słowem, kobieta jest w stanie zrobić ci nie tylko złe rzeczy psychiczne, ale także i fizyczne, co tak naprawdę może zagrozić twemu życiu, a nie jedna, jakby to powiedzieć, radiostacja kryminalna ma milion gdzieś tam historii, w których kobiety popełniły niejedną zbrodnię. I widzisz, no sam osobiście gdzieś tam naprawdę miałem kilka sytuacji bardzo, ale to bardzo nieciekawych. Dlatego widzisz, dzisiaj, gdy już widzę, że dziewczyna ma podejrzenia, nazwijmy to mrocznej triady, no to ja znikam, odchodzę. Ja się nawet nie tłumaczę, rozumiesz? Bo tu chodzi o moje gdzieś tam tak naprawdę bezpieczeństwo. Widzisz, no jak byłem młodszy, gdzieś tam wdawałem się w jakieś bójki. Często też to były spowodowane zemstą jakichś tam dziewczyn. Ale tak naprawdę podchodziłem do tego, nazwijmy to, w taki szczeniacki sposób. Zadyma, człowiek leciał z pięściami i tak dalej. Ale często te właśnie prowokacje wynikały z właśnie zemsty jakiejś dziewczyny, z którą się gdzieś tam spotykałem. Ona po prostu poznała sobie kogoś innego, nagadała, no i później, jakby to powiedzieć, prowokowała, szukała i tak dalej. Ale widzisz, to były, nazwijmy to, takie czasy nastoletnie, gdzie można powiedzieć, takie sytuacje były na porządku dziennym. Jak wygrywałeś taką gdzieś tam bójkę, no to zaraz miałeś respekt gdzieś tam na podwórku w mieście, więc jakby to powiedzieć, inaczej człowiek na to patrzył. W momencie, gdy człowiek dojrzał, no zaczął unikać takich sytuacji, bo to, jakby to powiedzieć, nigdy do niczego dobrego nie prowadziło. I dzisiaj W pierwszej kolejności zazwyczaj unikam. Unikam, wolę być, jakby to powiedzieć, wyjść na słabego, ale tak naprawdę oszczędzam czas, energię i przede wszystkim zdrowie. Nie wdając się w jakieś tam bezsensowne, co tak naprawdę nic mi nie daje, a szacunku nie potrzebuję, bo ja jak zwykle powiem to, że wystarczy mieć szacunek do samego siebie, a to, co gdzieś tam inni mówią, to nie powinno mnie interesować. Najważniejsze jest jakby to własne przekonania i tak dalej. I widzisz, pierwszy raz można powiedzieć, zaskoczyła mnie sytuacja, w której gdzieś tam dziewczyna mnie po prostu uderzyła, spoliczkowała mnie z całej siły, nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo skąd i tak dalej. I byłem zszokowany. Byłem zszokowany. Ta dziewczyna po prostu nie miała problemy tak naprawdę z psychiką. Gdy się napiła, wpadała w taki po prostu szał, amok i każda, jakby to powiedzieć, sytuacja mogła być pretekstem do tego, by po prostu mnie uderzyć. A ja, jakby to powiedzieć, jestem osoba, która, jakby to powiedzieć, kobiecie nie oddaję i tak dalej, i tak dalej, nie wchodzę w to i tak dalej. Niemniej jednak byłem bardziej zaskoczony, rozumiesz? Byłem bardziej zaskoczony taką sytuacją, niż czułem ból, no nie? A naprawdę ta dziewczyna zamachnęła się z całej siły. Z całej siły naprawdę. No i później wiadomo, przepraszanie i tak dalej, coś tam, coś tam i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale widzisz, no dla mnie to był, jakby to powiedzieć, sygnał do tego, że coś tu jest nie tak, że coś tu jest nie tak, rozumiesz? I później dziewczyna tylko to gdzieś tam potwierdzała, co było powodem do tego, że po prostu odszedłem. Widzisz, kolejna sytuacja to była też zemsta dziewczyny, którą gdzieś tam zostawiłem i ona to już bardziej zorganizowała to, że chciała ze mną gdzieś tam porozmawiać. Odezwała się nie wiadomo skąd wieczorem. Ja, nazwijmy to, pod wpływem gdzieś tam pożądania i tak dalej, stwierdziłem, że no dobra, dziewczyna chce się spotkać. Godzina gdzieś tam 23 jadę, ona gdzieś tam w jakiejś leśnej drodze, tak to nazwijmy, gdzieś tam na osiedlu, powiedziała, że poszła się przejść i tak dalej, i tak dalej, żebym tam podjechał, dała mi jakieś namiary, GPS, wiecie o co chodzi, no i jadę. Wychodzę, a tam jakiś gościu z krzaków wychodzi, no nie, ja w ogóle, można powiedzieć, Zszokowany, przerażony, ale jakby to powiedzieć, wszystko się dobrze skończyło. Jednak miała być, jakby to powiedzieć, nawet intencja, że miałem być pobity, no nie, nawet ten, nazwijmy to, oprawca, który wyszedł z tych krzaków, nawet tak mówił, ale jakby to powiedzieć, no ciężko powiedzieć, czy wymiękł, czy zobaczył, że mam butelkę w ręku, bo akurat zawsze, jakby to powiedzieć, na spotkanie to idę zawsze z napojem jakimś, bo to jest też, jakby to powiedzieć, nauczyło mnie to, że w razie coś to jest mój przyrząd do samoobrony i tak dalej. No i widzisz, kolejna gdzieś tam sytuacja było to, że gdzieś tam spałem u dziewczyny i tak dalej i ona, już nie będę mówił, jakie tam są przyczyny, bo to jest nieistotne, wpadła w furię i straszyła mnie, że idą po mnie, że idą po mnie, że po prostu idą mnie pobić i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dziewczyna po prostu naprawdę groziła mi, wręcz mi groziła i tak dalej. Ja już po prostu chciałem gdzieś tam na policję dzwonić i tak dalej, bo naprawdę to wszystko, co ona jak wpadła w furię, w szał, to było po prostu tak niesamowite, że naprawdę no człowiek po prostu no wystraszył się i tak dalej. I widzisz, wspólnym mianownikiem tych wszystkich dziewczyn, rozumiesz? Wspólnym mianownikiem tych wszystkich dziewczyn było zaburzenie psychiczne, rozumiesz? Zaburzenie psychiczne. I widzisz, dzisiaj ja, gdy widzę, że coś z dziewczyną jest nie tak, rozumiesz? Gdy z dziewczyną coś jest nie tak, widzę, że ma jakieś objawy, no to ja po prostu taką dziewczynę po prostu zostawiam. Dlatego widzisz, gdy zagaduję do dziewczyny i wyczuwam jej aurę czy coś takiego, no to powiem ci szczerze, niech ona sobie idzie, bo na tym początkowym etapie jeszcze przykładowo, no ona, jakby to powiedzieć, tak się nie zaangażuje. Natomiast jakby to powiedzieć, im dłużej bym się spotykał z taką dziewczyną, one wtedy tam się, wiesz, no kodują sobie coś i tak dalej, i tak dalej. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że jestem Przez wiele zaburzonych kobiet stalkowany, obserwowany i powiem ci szczerze, niektóre no, robią to w taki jawny sposób. Rozumiesz? Taki naprawdę, dlatego widzisz, ja na przykład mam prywatne wszystko, tak bym to powiedział, bo wystarczy, że na przykład dam na jakiś profil publiczny, wrzucę byle jaką, nazwijmy to, rolkę, relację i zaraz tam widzę, kto to ogląda i czasem nie mam tej osoby nawet w obserwowanych i z jednej ani drugiej strony, a ta osoba wchodzi, rozumiesz? Śledzi mnie i tak dalej. Więc widzisz, no kobiety naprawdę potrafią być przerażające. Ogólnie jest to też spowodowane no tym, przez co gdzieś tam jestem anonimowy, no też dla bezpieczeństwa, no proste, to jest dla mojego własnego bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Bo mówię, no działam bardzo dużo i jasne, są dziewczyny fajne, normalne, z którymi naprawdę bardzo dużo się spotykałem, ale każda jakaś sytuacja, bo widzisz, na początku dziewczyna może być niesamowicie fantastyczna, wiesz? Dziewczyna może być niesamowicie fantastyczna, ale po pół roku nagle może coś jej, wiesz, odbić, tak to powiem. I nagle ja bardzo dużo, widzisz, poznawałem dziewczyn, które potrafiły zmienić się o 180 stopni. Dziewczyna przez pół roku nie przeklinała, nagle z dnia na dzień po prostu stała się wulgarna w ogóle. Ja mówisz, kim ty jesteś w ogóle? Ja ciebie nie znam, ty w ogóle inaczej się zachowujesz, no nie? Bo ona udawała. W momencie, gdy już mnie nie potrzebowała czy coś, zmieniła się, rozumiesz? I tak dalej, naprawdę. I widzisz, kiedyś też, jakby to powiedzieć, no nie zdawałem sobie z tego takiej sprawy. Też miałem ostatnio taką sytuację, ale to mówię, to była już moja ostatnia, jakby to powiedzieć, w życiu sytuacja, gdzie odezwałem się do jakiejś tam dziewczyny. I widzisz, przerażające było to, że ta dziewczyna, no, stalkowała mnie, wiedziała o mnie wszystko, rozumiesz? Z rozmowy, z którą z nią odbyłem, ona wiedziała wszystko, co robię, że sobie zainstalowałem aplikację randkową i tak dalej, nawet mi wysłała jakąś wiadomość z datami dokładnie i tak dalej i wiesz, minęło gdzieś tam ponad pół roku, a dziewczyna wszystko o mnie wiedziała, co ja robię i tak dalej, trzymała wszystkie wiadomości i naprawdę to było tak przerażające, że naprawdę dotarło do mnie, że ja już wiem, dlaczego ja ją zostawiłem, bo ona no, była no, zaburzona, rozumiesz? Naprawdę. I widzisz, za każdym razem, gdy poznaję zaburzoną, no to ja, no, można powiedzieć, znikam od razu.
Rozumiesz? Naprawdę. I przerażające jest to, że z roku na rok tych zaburzonych kobiet jest coraz więcej. Naprawdę. Już nie wspomnę o tym, że dziewczyny mnie gdzieś tam nachodzą, wiesz, w drzwi walą i tak dalej, chcą pogadać, wiesz, o co chodzi i tak dalej. To już mnie nawet, jakby to powiedzieć, nawet mnie nie dziwi. Ja nawet tym laskom nie otwieram. Rozumiesz? I one wiedzą, że jestem w domu, ale ja nie chcę z nimi gadać. I mam takie sytuacje, że po prostu panienka coś tam sobie dopowiada i tak dalej, i tak dalej. Nie rozumie, że już to jest koniec czy coś tam, ale ona się odpala. Rozumiesz? Naprawdę. I widzisz, prawda jest taka, że to jest najlepsza metoda. Rozumiesz? To jest najlepsza metoda i to jest takie same zachowanie, widzisz, jak mają przykładowo kobiety, które spotykały się z zaburzonymi mężczyznami. No to widzisz, ja też jednym z powodów, dla których no, unikam kobiet z dużymi przebiegami, jest to, że tam może się trafić jakiś, kolokwialnie mówiąc, psychol. Rozumiesz? Zazdrosny, który, wiesz, nie jest już z tą kobietą, ale on cały czas ją będzie nękał, on cały czas ją będzie nachodził i ja nie chcę w czymś takim uczestniczyć, rozumiesz? Nawet jeśli dziewczyna jest super atrakcyjna, piękna, mi się nie chce bawić w jakieś tam takie, no, dramaty, ja nie chcę być jakimś tam wybawcą, obrońcą, nie chce mi się to. Ja po prostu, wiesz, olewam taką laskę, niech ona sobie to sama wyjaśnia i tak dalej, i tak dalej, bo ja nie chcę w tym uczestniczyć, rozumiesz? Dlatego widzisz, zazwyczaj, no, też miałem jakieś takie sytuacje, to jest w ogóle, no, że na przykład zagadałem do dziewczyny, nie wiem, z 2 lata temu, okej, dalej jesteśmy gdzieś tam w znajomych czy coś tam i nie wiem, nie gadamy ani nic, no nie, a jakiś jej gościu, rozumiesz, jej gościu wchodzi na moje konto, tak to powiem, i mnie po prostu stalkuje, no nie, to jeszcze było w czasach, gdzie miałem konto publiczne i tak dalej, a skąd wiem, że to te, no bo on jest na zdjęciu oznaczony tej dziewczyny i tak dalej, i tak dalej, więc widzisz jakieś takie znowu, no odpalają się goście, wiesz, o co chodzi. Dlatego widzisz, dzisiaj można powiedzieć, mam większy spokój, no bo mówię, porobiłem jakby tutaj zabezpieczenia w pełni i tak dalej, i tak dalej. I też jakby to powiedzieć, no już nie wracam do byłych dziewczyn, bo to też był mój jeden z największych życiowych błędów. Nie wiem dlaczego. Dzisiaj no Wracałem do dziewczyn, ale tak ja sobie tłumaczę to tym, że nagrywałem materiały, by ludziom pomóc. Więc uległem pod namowami, nagraj coś o ex, nagraj coś o ex, weź jak odzyskać, weź coś tam. Więc jako ja osoba, która no, musi najpierw zrobić praktykę, przebyć praktykę, no to tego. Jednak to był tak naprawdę cały stracony rok na jakieś tam jasne, no poodzyskiwałem i tak dalej, i tak dalej, ale i tak doszło do rozstania. Poza tym, no tak jak już powiedziałem, te sytuacje działy się zazwyczaj z jakimiś tam, no zazwyczaj byłymi dziewczynami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także dzisiaj, no mam coś takiego, że na samą myśl o jakimś tam powrocie, no to aż po prostu moje ciało zaczyna się całe po prostu telepać i wolę sobie iść w miasto, poznać nową dziewczynę, normalną i tak dalej, i tak dalej, niż przykładowo gdzieś tam próbować wrócić. Chociaż ja wiem, że jeszcze jakieś tam dziewczyny będą próbowały, choć też z tym walczę, bo czasem jest tak, że jakaś dziewczyna się odezwie, no to ja mówię, no dobra, możemy się spotkać, wiecie o co chodzi, empatia tu wjeżdża, jednak no teraz staram się ograniczać do mnie dostęp, że nie da się nawet do mnie napisać przykładowo na telefon, jeśli ja nie mam tego numeru w książce. Dzięki temu jak jakaś panienka ma mój numer, chce zadzwonić czy coś, ona się do mnie nie dodzwoni. Jest to niemożliwe. Jest to niemożliwe, więc to też jakby to powiedzieć, przez to, gdy mam numer dziewczyny w telefonie, oznacza to, że jest ta dziewczyna dla mnie ważna, spotykam się z nią i tak dalej. Jeśli jakiś numer usunąłem, no to znaczy, że no coś z tą dziewczyną było nie tak i już się więcej nie spotkamy. Naprawdę. Na socjalach, no tak naprawdę już zostałem tylko przy jednym socjalu, wszystkie już pousuwałem, tak to powiem, bo praktycznie z nich nie korzystałem. Można powiedzieć, wracam do starych nawyków, że praktycznie byłem nieosiągalny, tylko jakby to powiedzieć, telefon był jedyną, można powiedzieć, formą kontaktu ze mną. Jeszcze jakiś tam jeden socjal, taki nazwijmy to dobrze zabezpieczony i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze jakby to powiedzieć jest, nie można popadać gdzieś tam w super skrajności i tak dalej. Niemniej jednak, no mówię, przestałem gdzieś tam wracać. Od razu, gdy widzę, że coś z dziewczyną jest nie tak, no to też unikam. Raz miałem taką sytuację, że poznałem dziewczynę i ona mówiła, że ma jakieś tam sesje Z psychologiem, bo czy z psychiatrą, nie wiem, dziewczyna, nie wiem, 19 lat i ona już jakąś, nie wiem, czy depresję, czy jakieś zaburzenia, no to ja się z taką dziewczyną tylko raz spotkałem, bo ona była taka, no wiecie, o co chodzi, no coś było nie tak z jej psychiką, więc ja, jakby to powiedzieć, no nie chciałem ryzykować i tak dalej, także no mówię, mniej, jakby to powiedzieć, później będzie problemów. Naprawdę, gdy dziewczyna wpada w jakąś furię, krzyki, wyzwiska, no to też dla mnie jest to powód do tego, żeby ją zostawić, odejść, bo dzisiaj będą wyzwiska, a jutro weźmie nóż. Rozumiesz? No naprawdę nie ma co się gdzieś tam z tego śmiać, bo lepiej zapobiegać niż później być gdzieś tam postawiony w takiej sytuacji bez wyjścia i co wtedy, no nie? Także no mówię, każdy objaw jakiś dzisiaj, w którym no z dziewczyną jest coś nie tak, choć mówię, dużo dziewczyn dzisiaj ma depresję i nierzadko o tym mówi, stosuje bardzo dużo antydepresantów i nie tylko w postaci alkoholu, ale też jakichś dragów, więc no często pod wpływem tego taka dziewczyna może być nie do końca poczytalna i przez to, jakby to powiedzieć, no mogę mieć problem, co jak już powiedziałem, no naprawdę myślałem, że takie rzeczy to tylko w jakichś tam filmach i tak dalej, ale no mówię, dopóki mnie to nie spotkało, do tego, to inaczej do tego podchodziłem. No dzisiaj naprawdę wiem, do czego są zdolne kobiety zaburzone i zazwyczaj no unikam. Unikam, naprawdę nie daję się wplątać w jakieś tamte, po prostu koniec to koniec i finito. Coś jest nie tak, widzę, że coś z tą dziewczyną jest nie tak, czasem po prostu takie dziewczyny mają w sobie taką pychę i czasem mówią, jak coś złego zrobiły, no to jeśli komuś coś złego zrobiły, no to najprawdopodobniej ja jestem następną osobą na jej liście, także ja nie chcę w tym uczestniczyć i mówię, lecę po prostu dalej, naprawdę. Dlatego mówię, gdy widzisz, gdy czujesz, gdy słyszysz, że coś jest nie tak z dziewczyną, no to nie ma co ryzykować. Naprawdę. Tyle.